Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak przywrócić ustawienia fabryczne przez ustawienia systemowe. Tak więc, aby przywrócić ustawienia fabryczne na tym telefonie, przechodzimy sobie do ustawienia, klikamy o telefonie i tutaj mamy opcję przywrócenie ustawień fabrycznych. Wybieramy tę opcję i klikamy tutaj w ten przycisk wyczyść wszystkie dane i klikamy przywrócenie ustawień fabrycznych. Czekamy, aż nam tutaj się pojawi funkcja dalej. Klikamy następny. Wybieramy OK. I tak jak możemy zauważyć, przywrócenie ustawień fabrycznych rozpoczęło się. I za moment będziemy mogli korzystać z naszego telefonu z wyczyszczonymi danymi. Gdy system wyczyścił się z poprzednio zapisanych danych, telefon uruchomi się ponownie i będziemy mogli korzystać z niego na nowo. Tak więc to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.